Piątek, czwarty tydzień Wielkiego Postu. Dzisiaj w czytaniach jest trochę o grzechu. Pierwsza z Księgi Mądrości zaczyna się tak. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Kto to mówi? To mówią jacyś bezbożni. Mówią mylnie rozumując. Mówią o kimś, kto uważa się za sprawiedliwego, za dziecko Boga. Nie wiemy do końca, kim jest ten tajemniczy, tajemniczy sprawiedliwy. Ale zwróćmy uwagę na jedno prawidło. Dlaczego ich denerwuje, że on wypomina im grzechy? Dlaczego oni chcą go zabić za to, że on mówi, że robią źle? Dlaczego chcesz zabić lekarza, który ci mówi, że jesteś chory? Dlaczego myślisz, że od mówienia o tobie prawdy ty się nie uleczysz, ale się jeszcze zepsujesz? Można by powiedzieć, że jeżeli człowiek tak naprawdę nie wierzy drugiemu człowiekowi, to po co się przejmuje tym, co do niego mówią? Ludzkość wypracowała wiele rzeczy, można powiedzieć, w historii swojej rozwoju cywilizacji. Jedną z takich zasad jest zasada niesprzeczności, że jak ktoś coś mówi, a potem zmienia zdanie, no to wszyscy się oburzają, bez względu na to, czy są wierzący, czy nie, mówią, to nielogiczne, to jest sprzeczne. Ale druga taka zasada, która jest głęboko w nas, to jest zasada dobra. Nie chcemy być nazwani złymi. To jest bardzo ciekawe, że jak się ludziom mówi, że nie mieszkajcie przed ślubem, bo to jest grzech, a to nie jest grzech, nie rób tego, bo to jest złe, a to nie jest złe. Że ludzie nie mówią, no to co z tego? To co z tego, że ty uważasz, że jest złe, czy ty uważasz, że jest grzech, to co z tego? Ja nie wierzę w coś takiego jak zło, jak dobro. Chcesz, to możesz mnie nazywać złym, tak, jestem złem ostatecznym, czy złem totalnie zepsutym. Że jest gdzieś w głębi serca pragnienie człowieka, tak jak jest pragnienie logiki, rozumu, bo jesteśmy homo sapiens, tak jest w nas głęboko pragnienie bycia dobrym. Nie chcemy być nazwani złymi, nie chcemy, stąd buntujemy się, czy blokujemy, czy po prostu czy atakujemy, tak jak ci grzesznicy atakowali tego sprawiedliwego. Jest to bardzo ciekawa zasada, więc jeżeli w nas czujemy coś takiego, że denerwujemy się, bo ktoś nam zwraca uwagę, to jest nic innego, tylko można powiedzieć taki symptom duszy, która mówi, widzisz, tak naprawdę w głębi serca chcesz być w porządku. Widzisz, tak naprawdę w głębi serca chcesz być dobrym i chcesz być uważany za dobrego. Psalm idzie dalej, idzie dalej, mówi o tym, że to nie jest kwestia wyboru, czy to ja jestem białym, czy czarnym, czy lubię zielone, czy lubię niebieskie. Czytamy na początku, Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki.
A więc tak naprawdę Pan Bóg inaczej traktuje tych, którzy źle czynią, chce ich wytracić z ziemi. Natomiast ci, którzy są ofiarami, którzy są skrzywdzeni, chce ich uratować, ci, którzy wołają do Niego. A więc widać, że jest różnica między dobrem i złem. Jest różnica między tym, jak Bóg traktuje tych, którzy krzywdzą i tych, którzy są skrzywdzeni. Jest różnica i nie wszystko jedno, jednak w co się wierzy. Bo można by po pierwszym czytaniu stwierdzić, no dobrze, no może jest jakaś taka zasada, że chcemy być dobrzy, ale ja sobie ustanowię taką zasadę, że ja mam swoje przykazania, swoje przepisy i choćby cały świat mi mówił, co mam robić, to ja i tak po prostu będę robił po swojemu. Psalm mówi, to nie jest tak. To nie jest do końca tak. To nie jest do końca tak, bo Bóg inaczej patrzy na zło i niż na dobro. Bóg inaczej patrzy na skrzywdzonych, jak na krzywdzicieli. No i oczywiście powstaje wtedy pytanie, no skąd my zatem mamy wiedzieć, co jest dobre, co złe? Skąd my mamy wiedzieć, który to jest Pan Bóg, a który Pan Bóg nie jest? I w Ewangelii czytamy o Jezusie, który tłumaczy, że wy mnie znacie, wiecie ponoć skąd jestem, ale tak naprawdę ja nie przychodzę sam od siebie. Posłał mnie Ojciec. Posłał mnie Ojciec, nie? I mnie znacie i wiecie skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Dlaczego Jezus mówi prawdę? Bo Jezus jest posłany od Boga. Dlaczego Jezus jest przedstawicielem, można powiedzieć, prawdziwego Boga? No bo Bóg go posłał, on umarł i zmartwychwstał. Jest jedynym człowiekiem na tym świecie, jedynym we wszechświecie, który nie tylko, że został zabity, to zmartwychwstał i widzieli go na własne oczy, jedli z nim, dotykali jego rąk. Byli tak zaszokowani tym, że Jezus potrafi żyć. Byli tak zaszokowani tym, że można kogoś zabić, a on tak żyje, a on dalej żyje, że nie bali się nawet potem umrzeć. Chociaż wcześniej bali się w Ogrójcu, jak aresztowano Jezusa, to potem się już nie bali naprawdę nawet śmierci, dlatego że widzieli, to działa, to działa, rzeczywiście można umrzeć i potem żyć, bo nasz mistrz tak zrobił. Rzeczywiście on jest od Boga i ta Ewangelia Jana zaczyna się takimi pięknymi słowami: nikt Boga nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, o nim pouczył. Na łonie kolpos jest w miejscu intymnym, takim bliskim, dlatego Jezus wie o Bogu. Najlepiej ze wszystkich ludzi na świecie potrafi powiedzieć, kim jest Bóg, bo On pochodzi z Ojca, z łona Ojca. Nie wszystko jedno, czy robisz dobrze, czy źle. Chcemy być gdzieś w głębi serca dobrzy, ale kiedy mamy wątpliwości, co jest dobre, co złe, kiedy mamy wątpliwości, gdzie jest dobro i jak być dobrym, trzeba się zwracać do Jezusa, bo On tak naprawdę wie, co mówi Bóg i co jest prawdą i co jest kłamstwem. No, tak na koniec Troszkę bardziej, no może nie żartownie, ale podoba mi się w Ewangelii Jana taki trochę żarcik Janowy. Niektórzy to mówią ironia Janowa. No bo Jan w tej Ewangelii tłumaczy, czy cytuje ludzi, którzy mówili, że Jezus to raczej nie może być Mesjaszem, bo przecież my wiemy, skąd On pochodzi, natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd pochodzi. Wiemy, skąd pochodzi. Dlaczego to jest taki trochę żarcik czy ironia? No bo w tej samej Ewangelii jest mowa o tym, że oni byli przekonani, głęboko przekonani, że Jezus nie jest Mesjaszem, bo pochodzi z Nazaretu. A przecież Pismo Święte mówi, że Mesjasz narodzi się w Betlejem. Oczywiście, jak Józef z Marią poszli do Betlejem, urodzili Jezusa, urodziła Maria Jezusa, uciekli do Egiptu, wrócili się do Nazaretu. No to ile miało? 2, 3, może 4 latka, kiedy zaczął mieszkać w Nazarecie, to wszyscy byli przekonani, że jest z Nazaretu, a nie z Betlejem. Tak samo jak ktoś mnie nie zna, to myśli, że jestem z Mizernej, bo tam zacząłem mieszkać od 4 roku życia, a wcześniej przecież całe 4,5 lat mieszkałem w Maniowach. Więc oni o tym nie wiedzieli. Nie wiedzieli, skąd pochodzi Jezus, ale oczywiście publicznie mówią, my wiemy, skąd On pochodzi. My wiemy, skąd On pochodzi. Tak to czasami jest, że człowiek w życiu wydaje mu się, że jest mądrym, albo wydaje się, że o Chrystusie wszystko wie, czy o Panu Bogu, a gdyby tak przycisnąć człowieka, albo gdyby się człowiek głęboko zastanowił, albo dowiedział potem, czego nie wie, to by się sam zdziwił z powodu swojej niewiedzy. Ktoś prosił mnie, żeby w komentarzach, żeby błogosławić na koniec. Nie wiem, nie wiem. Dzisiaj pobłogosławię, zobaczę, jak to będzie działało, będzie pozytywne, będzie dobre. No to może was będę błogosławił. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.